Miasto Katowice przygotowało bardzo dobry projekt, który uzyskał również wstępne finansowanie, więc tym bardziej cieszy ta współpraca. Wartość terenów 50 milionów, 300 milionów na początek budowy. To bardzo dobra perspektywa i kierunek, bo przecież ten projekt tak nowoczesny, tworzący taką dolinę e-gamingową z całym zapleczem, bo to nie tylko o sam e-gaming chodzi, ale przecież to cały przemysł e-sportu, który jest coraz popularniejszy. Ja się cieszę, że miasto Katowice będzie jednym z gospodarzy tego rozwoju tego przemysłu i w Polsce będzie, mam nadzieję, w przyszłości liderem.
Bardzo dziękuję panu ministrowi za zgody korporacyjne na przekazanie tego terenu do miasta. Przypomnę tylko, że to jest kontynuacja tego, co w 2020 roku podpisaliśmy list intencyjny, dzisiaj się już to jak gdyby realizuje. Będziemy kibicować panu prezydentowi, aby ten projekt został zrealizowany.
Cieszę się, że mogliśmy dołożyć swoją cegiełkę, że tereny po kopalni Wieczorek dzisiaj staną się własnością miasta Katowice i mam nadzieję, że ten projekt ruszy z dużym impetem i już niedługo mieszkańcy nie tylko Katowic, a i całego Śląska, i Polski, i być może w przyszłości również świata, no bo przecież już Katowice były gospodarzem niejednokrotnie tych turniejów e-gamingowych, że tutaj do Polski będą przyjeżdżać z całego świata sportowcy e-gamingowi i będą nie tylko brać udział w zawodach, ale też się szkolić, też pracować, też prowadzić zajęcia. Także mam nadzieję, że to będzie olbrzymi projekt rozsławiający miasto Katowice i całą Polskę.
Jako Spółka Restrukturyzacji Kopalń przykładamy ogromną wagę do tego, żeby nie tylko likwidować, ale żeby mądrze, racjonalnie zagospodarować tereny pogórnicze. I tu mamy doskonały przykład tego, w jaki sposób można dokonać nie tyle rewitalizacji, co reindustrializacji, zastępując przemysł ciężki przemysłem, a w zasadzie działalnością gospodarczą opartą na nowoczesnych technologiach w ramach projektu, który wypracowany został tutaj wspólnie z panem prezydentem i z jego służbami. Za to bardzo serdecznie dziękuję.
Rewitalizacja terenów po byłej kopalni Wieczorek. Chcemy, aby ta spuścizna historyczna pozostała z nami na dłużej, ale w nowej odsłonie, w nowych działaniach. Stąd też jakby ten pomysł dotyczący kwestii budowy miejsca, w którym ma się rozwijać e-sport, szeroko rozumiany. Dlaczego szeroko rozumiany? Bo e-sport to nie tylko sama gra w gry komputerowe, ale również czy zawody przeprowadzane w grach komputerowych, ale również rozwój samego e-gamingu, czyli pisania nowoczesnych gier, czy całej infrastruktury potrzebnej do tego, aby ci gracze mogli w sposób no, taki niemalże rzeczywisty grać w te gry, czyli rozwój sprzętu komputerowego, może w przyszłości nawet i działań związanych z powstawaniem nowoczesnych procesorów, które może będą powstawały właśnie tym razem już nie w kopalni Wieczorek, ale na terenie po byłej kopalni Wieczorek, ale w kopalni nowoczesnych technologii.